Cześć, siemanko, z tej strony Karol, witam Was w kolejnym odcinku z serii Od Milionera do Farmera. Oczywiście jest to Pojezierze Gostyńskie, powiem Wam tak, dawno mnie tutaj nie było, pola zarośnięte, więc pierwsze co to zaczynamy opryski, odchwaszczanie akurat herbicydem naszego rzepaku. No a w międzyczasie idą żniwa, w sumie raczej koniec żniw, bo mój pracownik właśnie kończy dzisiaj koszenie soi. Zostały dwie ostatnie działki, w tej chwili na magazynie około 20 ton już tej soi jest zebrane, więc powiem Wam, że jeżeli chodzi o wynik finansowy jest, no powiem Wam naprawdę dobry, bo soja tam jest po chyba 3000, 3 z groszami, więc naprawdę muszę Wam powiedzieć, że finansowo będziemy stali po tym wszystkim dość fajnie, a największa działka dopiero jest do wykoszenia, więc jeszcze dużo tego przed nami tutaj jest. No i jak zwykle nasz dziadek 6620 zaprzęgnięty do pracy, no nim sobie tutaj właśnie pryskamy. Poza tym w sumie nawet powiem Wam, nie pamiętam jakie tutaj prace były ostatnio u nas wykonywane. Pamiętam tylko tyle, że były opryski, także na opryskach sobie tutaj właśnie teraz działamy, bo pamiętam tylko tyle miało być do zrobienia. No i w międzyczasie jeszcze mogę się pochwalić tym, że wykosiliśmy dosłownie dwie przyczepy, te nasze objętościowe kukurydzy na kiszonkę, bo mieliśmy już próbę generalną naszej sieczkarni, tam uruchomienie całe fabryczne. O, maszyna, powiem Wam, śmiga jak nowa, jak szalona, że tak powiem, także tutaj myślę, że ta kiszonka z kukurydzy nam dość szybko pójdzie. W międzyczasie wykosiłem sobie łąkę, na której testowałem sobie sieczkarnię od Krone, tą Big X. W sumie uznałem, że też nie ma sensu pokazywać po raz kolejny tej samej nie sieczkarni, a raczej pokosówki. Z tego względu, że już tam kilkukrotnie się u nas na odcinkach pojawiła, więc tutaj akurat uznałem, że sobie to wszystko odpuszczę. Tak więc dzisiaj pojedziemy sobie przetrząsać łąkę i jak się jeszcze uda, to może zgrabiać, ale to jeszcze zobaczymy, jak to wszystko tutaj wyjdzie z czasem, no bo wiadomo, różnie to akurat tutaj bywa. Na pewno sporo czasu nam zajmie samo opryskanie no tego dość dużego areału. Co więcej, od Andrzejewskich dostaliśmy dzierżawę dość fajną, dość dużą. Tutaj pole numer 12, 41, 42, 10, 11, 9 i 8. Kilkanaście działek, które ja złączę akurat w jedną. No i powiem Wam, będzie się tam działo, bo akurat będzie co tam robić. I prawdopodobnie obsiejemy tamte działeczki pszenicą. Taki jest plan, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Tutaj troszkę gorzej będzie opryskać to wszystko, ale mam nadzieję, że jako tako sobie... A tak, dobra. To ja może sobie tutaj daruję opryskanie tego małego kawałka. Teraz zrobię to później. Na razie sobie zrobimy nawrotkę i pojedziemy dalej dookoła.
W tym miesiącu na pewno nas czeka jeszcze zbiór kukurydzy na kiszonkę. Na pewno gdzieś tam jakieś uprawki pod zasiewy pszenicy, no i październik już będzie pod znakiem siewów pszenicy, być może też wykopków buraka cukrowego. A zobaczymy, jak tutaj będą się czasowo te wszystkie prace nam łapały. No bo powiem Wam, że na dobrą sprawę roboty jest bardzo dużo. Dzisiaj i tak jest, no akurat tak wyszło, że niedziela, więc mój pracownik jeden pracuje na kombajnie, ja dzisiaj akurat na Johnem wykonuję opryski. A tak, poza tym to powiem Wam, wszystko u mnie stoi i na razie nie ma dla tego roboty, no ale to na spokojnie jeszcze się z tym wszystkim na pewno rozpędzimy. No i cóż, mamy już w sumie końcówkę września, 28 jak się nie mylę, więc ogólnie rzecz biorąc ten odcinek, jak znam życie, pojawi się dopiero gdzieś w połowie października, więc no, coraz bliżej jest do nowego farminga. No i zobaczymy, jak to tam będzie się to wszystko miało. No ja jestem dobrych myśli, że gdzieś tam będzie fajnie tutaj sobie, że tak powiem, w tego nowego farminga pograć, wiele nowości, także powiem Wam, że chyba wszystko jak najbardziej na plus będzie wychodziło. O, tutaj mogę się pochwalić, zobaczcie, już tam na różowy kolor folia są belki z sianokiszonką, które gdzieś tam też do Andrzejewskich będą jechały na sprzedaż. Na razie może jeszcze nie dzisiaj, ale gdzieś tam za jakiś czas będę je wywoził. No i też za to troszkę pieniążków nam wpadnie. W międzyczasie spłaciłem jeden z kredytów, więc te pieniążki, które mam, no muszą mi wystarczyć do najbliższych sprzedaży, a najbliższa sprzedaż to jest właśnie tej kiszonki. I potem długo, długo nic. Gdzieś dopiero w grudniu będę sprzedawał pszenicę, pszenżyto. W styczniu pójdzie pewnie na sprzedaż kiszonka, burak cukrowy. No i gdzieś tam dopiero w czerwcu pójdzie na sprzedaż soja, więc trochę tych pieniążków będzie zmagazynowanych, ale to też tam, jak mówiłem, są jakieś plany tutaj rozwojowe, więc będę chciał się ich tutaj dalej trzymać. Zaraz też tak mniej więcej sobie opowiemy, ile tutaj pieniążków mam zmagazynowane i ewentualnie na co je wydamy, bo tak wstępnie mogę rzucić już, na co pieniądze pójdą, też mogę rzucić, ile tych pieniędzy będzie. Także zaraz sobie o tym porozmawiamy, tylko gdzieś tutaj na prostą bym chciał wyjechać. Pewnie lagi, a nie. Jakieś tam lekkie lagi są, ale chyba nie związane z tym, co do końca tutaj myślałem. I tak, no właśnie. Musimy sobie opryskiwacz na chwilę tutaj złożyć, żeby przejechać.
Okej, let's go. Dobra. Rozkłada się, to my na szybko sobie wejdziemy w pierwszą uprawę. Pszenica 140 ton po 1200, czyli tak mniej więcej można by rzec, że te 150 tysięcy na pszenicy, jak i na pszenżycie zarobimy. Po 150 tysięcy, bo cena jest podobna, ilość zebranego plonu również. Dlatego tutaj mówię, że te 150 tysięcy za jedną, jak i drugą uprawę, to nam daje już 300 tysięcy złotych zarobku. Idąc dalej tym całym tropem, będziemy mieli soję, której no liczę, że jeszcze mamy w tej chwili jej 20 ton. Myślę, że kolejne 20 ton zbiorę co najmniej, więc maksymalna cena 3700, czyli około 3700, daj tam mi to chwilę na szybko policzyć. 20 ton dodaj nam 60, no czekaj to, 20 ton po prawie 4000 to prawie 120 tysięcy złotych, podejrzewam, że tego zarobku będzie. Sorry, 40 ton. Wróćcie, 40 ton po 3000 złotych, matematyka dzisiaj nie jest moją mocną stroną. To daje nam 120 tysięcy i 700 razy 40, tam o 140 tysięcy około, tak myślę, że będzie z kolejnej uprawy, nawet może i 150, jak się wszystko fajnie uda. Czyli już mamy 450 tysięcy zarobku. Myślę, że z samej tutaj kiszonki również wpadną nam pieniążki w ilości, myślę, że około 200 tysięcy złotych, to już nam daje 650 tysięcy i burak około 150 tysięcy, to już nam daje 800 tysięcy złotych mniej więcej zarobku, plus wiadomo krowy. No a jeżeli chodzi o kredyty, nawet sobie spojrzę, no ten na 200 będę chciał na pewno spłacić gdzieś tam przez zimę i te dwa zostają. One niech tam się pomału spłacają, raczej nic więcej nie będę nabierał. Jeżeli miałbym brać, to nie spłacę tego kredytu, który jest tam po 200. To taka tam mała zależność, zobaczymy jak to tam właśnie wszystko jeszcze się potoczy. No to jest kwestią cen oraz tego, czy właśnie nic tutaj nam nie wypadnie. Chociaż powiem Wam tak szczerze, za bardzo tutaj żadnych nowych nabytków już nie planuję. Bynajmniej póki co. Gdzieś tam jeszcze jest zamysł zakupu jeszcze jednego ciągnika, który gdzieś tam za jakiś czas się ma pojawić, ale to jeszcze chwila do tego. Pamiętałem, że mój pracownik ma pełen zbiornik, więc na szybko właśnie się przesiądziemy do naszej dużej erki. No z tego pola na spokojnie myślę, że jeszcze jeden zbiornik da, więc... A tu już w ogóle trochę nam schrzanił tą robotę ten pracownik, ale to już mniejsza o większa. Ja myślę, że tak na spokojnie jeszcze te 40 ton jest możliwe do zebrania, więc no powiem Wam, że nie martwię się tutaj jakoś tam o finanse, no bo soja daje nam <laughs> praktycznie 120 tysięcy z dwóch, trzech tam kawałków takich niewielkich. Obym tylko to wszystko pomieścił na te dwie HL-ki, to będzie dobrze, bo powiem Wam tak szczerze, że jednak mimo wszystko to nie są duże przyczepy, <laughs> więc tam mogę tutaj zmieścić dosłownie dwa zbiorniki z groszem, a tego naprawdę nie jest zbyt dużo, nie? Te dwa zbiorniki, więc zobaczymy, jak tutaj jeszcze wyjdzie. Ok, tutaj wysypał się pracownik, 5 ton tylko miał? Niemożliwe. No właśnie, pracownik zakończył pracę, dlatego. Tutaj będzie już pierwsze 10 ton zebrane, no i drugie 10 ton na spokojnie jeszcze uzbieramy. Dobra. Zaraz puszczę pracownika dalej, niech on tam sobie działa, a ja tu nie będę za bardzo wnikał w to, jak on tutaj kosi. Dzisiaj zajmuję się typowo opryskami, a tą pracę to już tak mówię, gdzieś tam w tle wolę dać, żeby ten mój pracownik trochę tej roboty jednak wykonał. No, z tego pola już trochę zebrał, ale mimo wszystko do zbioru jeszcze dużo, dużo mu zostało. Ok, niech on sobie jedzie, a my do 6 szóstki dalej się przesiadamy i dalej pryskamy. Tam 4 przejazdy jeszcze nam zostały. Raz, dwa, trzy. O, idealnie 4 przejazdy, więc zaraz to ogarniemy i jedziemy przetrząsać sobie sianko. No powiem Wam, że jeżeli chodzi o naprawdę o finanse, nie martwię się tym. Jeżeli chodzi o jakieś przyszłościowe tutaj akurat inwestycje na gospodarstwie, no to gospodarstwo numer 2 jest do ogrodzenia. Jest tam do postawienia jakaś taka wiata na belki, ale coś tam o tym myślę, żeby ewentualnie postawić tą wiatę tutaj. Na tym gospodarstwie chciałbym postawić jakąś halę jeszcze jedną. W ogóle rozwalić oborę, rozwalić wszystkie budynki oprócz domu, rozwalić, postawić je od podstaw, trochę większe. Obora miałaby być na 120 sztuk, więc jakiś to tam pomysł jest. Zobaczymy, jak będzie z wykonaniem tego. O, tutaj powiem Wam, akurat czas pokaże, ale myślę, że sobie z tym bez większego problemu poradzimy. Chociaż z drugiej strony, co tu dużo mówić, no ta seria nie będzie się już zbytnio tutaj długo kręciła, więc też nie wiem, czy zdążymy to wykonać, ale ile się da, tyle uda się tutaj zrobić. Może chociażby do końca tego farminga jest wrzesień, trochę tych prac w sumie zostało, ale gdzieś tam do wiosny dojedziemy, a na wiosnę już na bank nowe budynki będą stały, gdzieś tam może i przez zimę je wybuduję, kto wie, zobaczymy, jak to wyjdzie.
No i tam gdzieś mam jeszcze pomysł z nagraniem takiej jednej serii. To będzie tam maksymalnie z 10 odcinków, ona będzie jeszcze przeplatała się z Farmingiem 25. Seria Gospodarstwo po mojemu, w którym, czy raczej nawet i Gospodarstwo Marzeń, w którym no, będę jakby prowadził gospodarstwo, będzie to taki let's play z gospodarstwa takich moich marzeń, takiego jak ja bym chciał mieć gdzieś tam w przyszłości, więc zobaczymy, jak to tutaj te losy się potoczą, czy uda mi się to ponagrywać, ale myślę, że na spokojnie te parę odcinków gdzieś tam się wstawi. Być może też emisja odcinków będzie bynajmniej teraz dość intensywna. Potem pewnie trochę spauzujemy w Farmingu 25, ale to jeszcze się wszystko okaże, bo to będzie zależało głównie od mojego czasu wolnego, z którym no różnie to będzie bywało, no ale jakieś tam starania swoje będę miał ku temu. Dobra, te dwa przejazdy jeszcze i jedziemy, bo trzeba jeszcze by było trochę tam poprzetrząsać tych łąk. Powiem Wam, siano mamy na styk, dlatego też tą dużą łąkę będę sobie przetrząsał, ją też sobie sprasuję i na wiosnę prawdopodobnie już będziemy już mieli u nas prasę kostkującą, ale nie jako zakupioną, a na testy. Tak się dogadam, że przetestuję sobie w przyszłym roku 3 prasy. Idealnie jedna na wiosenne sianokosy, druga na prasowanie słomy w żniwa i trzecia prasa byłaby na sianokosy jesienne, o ile dojdą one do skutku, bo jednak powiem Wam tak szczerze, że no, cały czas trzeba pamiętać, że zostało nam około 1,5 miesiąca do nowego farminga, jak to nagrywam, więc zbyt dużo tych odcinków z tej serii raczej nie będzie. Powiem Wam, trochę mi szkoda tej serii będzie, bo tutaj jednak, kurczę, ten jelonek to wszystko no, robiło robotę. No ale już nic nie może wiecznie trwać niestety. Także też pomału z tą serią trzeba będzie się gdzieś tam żegnać. Wolałbym się pożegnać na przykład w żniwa jakimś tam ostatnim odcinkiem, gdzieś porównać to wszystko, zobaczymy. 60, no 70 w sumie odcinków chyba będzie z tej serii, niedużo, powiem Wam tak szczerze. Były serie, które były liczniejsze, choć ja też Wam powiem, jeżeli chodzi o farminga, dość często, gęsto miałem serie, które trwały kilka odcinków i nara, nie? Więc zobaczymy, jak będzie z tą. No, mam nadzieję, że gdzieś tutaj jeszcze może coś się uda więcej ponagrywać przez ten mój czas wolny. Zobaczymy. No bo jak mówiłem, dojdzie już ten listopad, to w listopadzie już od tego 13 chyba jak farming wychodzi, to już tam pierwsze 2-3 odcinki będą ogarnięte. No i gdzieś to tam trzeba będzie już zacząć nagrywać tego nowego farminga, a ten stary, mówię, odejdzie bardziej w odstawkę, ale jeszcze zobaczymy, powiem Wam tak szczerze.
Jak to tutaj wyjdzie. No mówię, jeszcze bym chciał to gospodarstwo marzeń nagrać. Tam chyba z 10 odcinków, bo chociaż jeden odcinek ze żniw, jeden z jakiegoś rozrzucenia oborników, siewy, uprawy. No tak rzucam, że to będzie 10 odcinków, nie? Więc gdzieś tam może do listopada albo do grudnia ta seria będzie się u mnie pojawiała. No bo to jest też kolejna sprawa, nowy farming jak wyjdzie, nie będzie od razu polskich modów, nie ma co ukrywać. Nie będzie od razu też polskich map. No, może i będą, ale każdy, kto chce zrobić porządną mapę, nie robi jej w miesiąc, w dwa czy w tydzień, tylko po prostu to jest dość długi okres pracy, żmudny okres, dlatego nie ma co ukrywać, że jakieś super mody wyjdą od razu na początku, typu mapy, nie? Bo jeżeli chodzi o jakieś ciągniki, to tam myślę, że czy przyczepy, czy pługi, to tam nie jest problem, ale właśnie problemem są te mapy, więc powiem Wam tak szczerze, że na razie to trzeba będzie pomału do tego okresu wyczekać i coś tam jeszcze z tych polskich farm ponagrywać sobie właśnie w Farmingu 22 tymczasowo. Pewnie może i do końca roku tego farminga będę nagrywał. Zobaczymy, kto wie. Ale to tam już pozostawiam dla siebie, bo jeszcze to się może nieraz zmienić. Okej, tam to sobie dopryskam później. Na razie składamy opryskiwacz i pomalutku sobie stąd już ruszamy. No trzeba jechać, nie ma co ukrywać, bo czeka nas tutaj jeszcze właśnie to przetrząsanie, które bym chciał sobie ogarnąć. No i troszkę powiem Wam, szkoda, że mój kombajn nie ma kolejnego zbiornika pełnego, bo nie obraziłbym się, jakbym zebrał jednak 30 ton soi, aniżeli 20. Ale to już Wam powiem, że tam mniejsza o większa. Dobra, pojedziemy sobie tędyk, nie będę jechał drogą, tylko polem i tutaj gdzieś sobie z boczku wyjedziemy. Teraz pojadę sobie przetrząsać, a wieczorem pojadę jeszcze jedną działkę sobie opryskam. Ja i tym samym tutaj, kurczę, tą robotę u nas zakończę z opryskami. Pójdziemy dalej z uprawkami, no i będziemy czekali jeszcze na zbiory, wiadomo, kiszonki z kukurydzy i tak dalej, i tak dalej. Dobra. Na gospodarkę tu już powiem Wam, miejsca się naprawdę mało robi, nie ma co ukrywać, no ale sprzęt jest jaki jest, więc ojojoj, więc tak to u nas bywa. Zapomniałem, że sobie szybkie bieganie załączyłem, także już się wyłączamy i lecimy emeczką. Troszkę podziałać. Troszkę, bo powiem Wam, niedużo tej roboty tam zostało, ale jednak trochę zabawy nas tutaj, kurczę, czeka. A, czekaj. O. Koguciki? Nie, koguciki. Koguciki nie. No, szkórka jego raz. A miałem ostatnio to tak fajnie zrobione. Pod coś sobie przypisałem te koguty. Już, kurde, nie działają. Noż. Powiem Wam, że szkoda. A, tu. Nie. Tu, tu, nie. Czekaj ta, bo ja już teraz się zamotałem, ale kurde, koguty powinny iść.
Nie wiem czemu tak, mniejsza o większe, powiem wam, ale jedziemy przed siebie. Dobra, fajnie, pięknie. Mówię, szybko to się ogarnie, dużo to już roboty raczej nie wykonamy na tym odcinku, ale zawsze tam przez te 8 minut trochę tego będzie. Mówiłem o tej soi, że w sumie jest dużo jeszcze tam jej nie ma, bo tam zostało troszkę. No i tutaj myślę, że jeszcze z pół zbiornika ten kombajn zbierze, nie? Z tych dwóch działek. Na tej jednej to w ogóle się zastanawiam, czy czasem nie postawić jakiegoś jeszcze jednego pastwiska. Tak dla opasów na szybko tutaj. No, zobaczymy jeszcze jak to wyjdzie, bo powiem wam, że poniekąd uważam to za dobry pomysł, więc właśnie zobaczymy, jak tutaj właśnie to się u nas potoczy. Ok, rozkładamy maszynę przy okazji też tak o 8,7. Dobra, pracownik zakończył pracę, także ja tam za bardzo nie wnikam w tę jego pracę. Ok. No i powiem wam pomału, myślę nad jakimiś tam powiedzmy shotami z tego farminga. Jakieś tam pomysły się może i tworzą, zobaczymy właśnie jak będzie z wykonaniem. Ale mam nadzieję, że coś tam z tego uda się może ogarnąć. No, Johnny tutaj dość w miarę szybko tutaj sprawę poogarnia, jeżeli chodzi o to przetrząsanie, także jeszcze jest szansa, że na odcinku uda nam się z tym wyrobić. Także jest w sumie ok. Tutaj będę musiał trochę pouważać, bo gdzieś tam przy tym lasku, kurczę, ciężko jest, ale ogarniemy. Tak, opór musi być, kurczę, na polu, koguty muszą działać, nie? Plus 10 do oporu. I tak się w sumie zastanawiam, no nie no, ogarnę to dzisiaj, gdzieś tam to prasowanie już sobie pominę, bo ciągle to samo robić, to też mi się za bardzo nie chce. Gdzieś tam w tych kolejnych odcinkach może akurat tą kiszonkę z kukurydzy sobie ogarniemy. Co by w sumie było też spoko rozwiązaniem. Chyba że gdzieś może jeszcze w październiku, bo tam za dużych planów nie mam co do tej kukurydzy, do jej zbiorów, no ale raczej się zbiera kukurydzę we wrześniu, więc tak też chyba tutaj zrobimy. A to, co zebrałem, to akurat mi się przyda do skarmienia zwierząt, żeby na spokojnie pasza, którą zwierzęta mają, im starczyła do momentu, aż tam to wszystko się ukisi. Dlatego też trochę szybciej sobie wjechaliśmy z uruchomieniem fabrycznym. A kolejna Wam powiem sprawa, jak to jest z serwisami, niektórzy pewnie wiedzą. Umawiać się, umawiać się, to będą przekładali. Teraz był okres, że mogli przyjechać, przyjechali, więc akurat fajnie myślę, że wyszło. Sprawdziłem przy okazji maszyny używane. Nic tutaj w maszynach używanych nie ma. Tutaj coś miałem sprawdzić. Nie, tylko tak sobie miałem na szybko wejść, ile te moje krowy mają żarcia. O, tutaj jeszcze te mają trochę gorzej, ale to im na spokojnie wystarczy.
Te nie mają słomy, czyli trzeba będzie mi słomę dowalić. Spoko, to się dorzuci. Też wam powiem, że tutaj nie ma co ukrywać, ale to już nie jest małe gospodarstwo, to jest praktycznie pgr, nie? Taki nowszy, więc tutaj już w tej spółce troszkę trzeba sobie podziałać, ale myślę, że wszystko jest akurat do jak najbardziej ogarnięcia. No ale dla mnie, powiem wam, najgorzej to na tej serii jest ogarniać wszystko poza odcinkiem, bo tej roboty jest naprawdę sporo, nie? Areał już te 60 czy tam 70 hektarów w farmingu to jest naprawdę od groma. A powiem wam, kolejna sprawa, wykosić to już całkiem, nie? Wykosić, uprawić. Też najgorsze, że tutaj pola są pod różnym kątem i to też nie ułatwia tej roboty. Ja wiem, że może i to robi klimat, ale mi to roboty nie ułatwia. Wiadomo, nowy farming to nowszy pracownik, więc tam akurat myślę, że już bez problemu będzie pracownik pewne rzeczy ogarniał. A kolejna sprawa, jeszcze tutaj mowa o GPS-ie, więc już wtedy to całkowicie myślę, że będzie fajnie sobie podziałać z tym GPS-em i naprawdę no, źle nie będzie i wstydu ten nowy farming nam nie przyniesie. Okej, tam jeszcze mam parę przejazdów. No już chyba daruję sobie tamtą drugą część tej łąki, tylko jeszcze tą jedną tutaj do końca przetrząsnę i na tym będziemy kończyć, bo i tak tej roboty sporo jest dzisiaj ogarnięte. No i tak tutaj widzicie, ta robota idzie. Non stop, jak nie sianie, to oranie, jak nie to, to jeszcze zbiory, sianokosy, karmienie zwierząt, także roboty naprawdę u nas jest sporo i co niemiara, ale jakoś sobie tutaj radzę z tym wszystkim. No i dobra. Tak w sumie to jeszcze zapomniałem powiedzieć, tam około bańki będę miał, tak powiem wam, zarobku. Więc gdzieś tam mówię, chciałbym przez zimę najprawdopodobniej postawić nową oborę na zwierzęta i nową jakąś większą halę na maszyny. Może być to zwykła hala łukowa, jeszcze zobaczymy, bo aktualnie większość maszyn stoi na gospodarstwie numer 2, a tutaj może bym trzymał, powiedzmy, tą tylko i wyłącznie maszyny zielonkarskie, nie? W takiej niewielkiej wiatce bądź hali łukowej. Zobaczymy, jak to wszystko się jeszcze tutaj będzie miało, ale to tam już powiem wam tak szczerze, mniejsza o większa, jak to wyjdzie, może jakiś tam niewielki magazyn się postawi, choć też kolejna sprawa, duży magazyn stoi na gospodarstwie numer 2, a zboża tam nie trzymam, bo w sumie wyszło tak, że rzepak sprzedaliśmy szybciej, pszenica zostaje, soja zostaje i pszenżyto zostaje, więcej upraw nie mam. Kukurydza idzie na kiszonkę, a burak cukrowy idzie no, z pola praktycznie i nawet nie ma możliwości go tutaj zmagazynować. Więc ogólnie uważam, że jak najbardziej tutaj te silosy mi chyba do końca gry wystarczą. Jeszcze kolejna sprawa, ja mam tam postawione dwa silosy, nie, trzy.
3 czy 2, bo to jest najważniejsze. A kurde, widzicie, ja mam tam dwa silosy i w ogóle tam ta soja nie powinna tam być wysypana, nie? Taka kolejna sprawa, bo mamy silosy postawione te. Te po 125, tam jest 500 tysięcy litrów. Także soja w ogóle powinna być sypana kurka wodna na ten, na magazyn, także później sobie ją przesypiemy, żeby to tam w miarę realnie wyglądało. Dłużej nie będzie to te 40 ton, także na spokojnie to wszystko pomieścimy. No i gdzieś tam powiem, może przed tym końcem jeszcze trochę to gospodarstwo porozwijamy. Zobaczymy, co się tutaj będzie działo. Może jakoś te prace trochę inne będę robił, trochę w mniejszych ilościach. No bo chciałbym już tutaj tą serię na tych żniwach zakończyć, dotrzeć do tego listopada, a tutaj czasu jednak jeszcze trochę nam zostało, także no jeszcze trochę pracy przed nami jest. Ale jak mówię, na spokojnie ogarniemy to wszystko bez większego problemu, mam nadzieję. I ostatecznie no będzie git, nie? No, nie dokończę tej serii tak, jakbym chciał, ale powiem wam, że jest to tak w miarę po mojemu zrobione, także mi to się podoba i to jest, uważam, najważniejsze. No i cóż, nie przedłużając już, ja wam dziękuję za oglądanie, wbijajcie na moje pozostałe odcinki i oczywiście zostawcie łapencję w górę, komentarz motywujący do pracy i subskrypcję, by być na bieżąco z kanałem. I do kolejnego odcinka, trzymajcie się, na razie, cześć!